Witam, witam serdecznie moi drodzy z czeluści mojego auta. Już rozkminki zaczynamy. Dzisiaj będzie o powstaniu człowieka i pewnie jakiś inny temat się przypląta przy okazji, ale powiem Wam, że od 2 dni postanowiłam się wysypiać i zasypiam bardzo wcześnie. Wczoraj troszeczkę później, bo byłam na tym Thermomixie, na tym pokazie, ale też przyszłam o 21, padłam, przebudziłam się o 3 rano, ale tak się mówię, nie, muszę dospać i o 5 wstałam, także no już tak lepiej, już tak nawet czuję, że tak te podkrążone oczy nie są aż tak mocno widoczne. No dobrze, kochani, ale do brzegu, do brzegu, do brzegu, idziemy, rozmawiamy. Jak wiemy, jak wiecie, jak nas uczono w szkole i na lekcjach religii, mamy ogólnie dwie teorie powstania człowieka. Jest to teoria naukowa, no i religijna. Naukową mamy taką, że człowiek powstał parę, no można powiedzieć, że miliardów, ja tam dokładnie już nie pamiętam, jak to tak było, ale chyba tam pierwsze kości to ponad miliard lat temu, nie? A w milionach liczymy, kurczę, żebym z siebie głupa nie zrobiła. <laughs> No, ale liczymy, że pierwsze, nie miliard, milion lat temu. Mi się po prostu mieszają cyferki. A wiecie, że ja mam dyskalkulię? Mówiłam wam? Także to jest taka przypadłość, że nie umie się liczyć za dobrze. Mylą się cyferki, ciężko policzyć 1 plus 1, chociaż nie, to są podstawy, to jeszcze umiem. Tabliczkę mnożenia umiem, bo została mi mocno wpojona przez mojego ojca. Nie będę wam mówiła w jaki <laughs> sposób. No ale nie było ciekawie. W każdym razie tabliczkę mnożenia znam, ale mylę się bardzo przy właśnie takim datowaniu. No, także przepraszam Was z góry, bo pomieszały mi się te miliony z miliardami. No ale liczmy, że ten człowiek taki neandertalczyk to tak gdzieś 100 tysięcy, 60 tysięcy lat przed naszą erą. No cywilizacje już takie nasze zaawansowane to wiadomo, że sumeryjska, egipska to tak koło 5000 lat przed naszą erą.
No mówią, że najstarsze znaleziska takie ludzkości to takich jakichś osiedli, miast, takich, wiecie, że już takie lekko zaawansowane miejsca pobytu, no to około 10-12 tysięcy lat. I według zakazanej archeologii to Sfinks jest datowany na jakieś 12 do 14 tysięcy lat przed naszą erą, a nie jak twierdzą niektórzy naukowcy, znaczy większość naukowców, że to jest zdobycz cywilizacji egipskiej, czyli jakieś 5-6 tysięcy lat przed naszą erą. Więc tutaj mamy tego człowieka naszego ewolucyjnego, no setki tysięcy lat temu, tam oni się jakoś nazywali, no my to jesteśmy Homo sapiens, był Homo neanderthalis, Homo erectus, no ich tam wcześniej było ich tam kilku. No i mamy tą ewolucję naukową gdzieś tam udowodnioną przez znaleziska archeologiczne, że byliśmy gdzieś tam w Afryce, że naszą kolebką powstania jest Afryka i że tamte pierwsze kości naszych przodków są. No, później trochę poszli na Europę, trochę tam na Azję. Warunki klimatyczne sprawiły, że mamy różne odcienie skóry, różne kształty oczu, więc to się pozmieniało później genetycznie. No i to jest nasza teoria naukowa. Ale mamy też teorię naszego Kościoła katolickiego, że jesteśmy stworzeni przez Boga jako Adam i Ewa w raju. Tak mówi Biblia, powstaliśmy kiedyś tam, nie wiadomo dokładnie kiedy. Był raj, był Adam, z żebra Adama powstała Ewa. Chociaż nie do końca, ponieważ według niektórych źródeł, które nie są ujęte w Biblii, była jeszcze jedna kobieta w życiu Adama, pierwsza żona, nazywała się Lilith. Teraz o niej trochę jest głośno, bo gdzieś tam ktoś odkrył te, się nazywa chyba apokryfy, o ile dobrze pamiętam, te teksty nieujęte w Biblii i że Lilith była bardzo nieposłuszna Adamowi, kłócili się ciągle, nie chciała być jego tak jakby pod nim, jak on jako mężczyzna silniejszy chciał, żeby Lilith była jego posłuszną kobietą. Nie zgadzała się na to, kłócili się, w końcu wezwała tajne imię Boga. Bóg się zlitował, dał jej skrzydła i odleciała z raju.
Taka jest wersja pierwszej żony Adama. I na to jest taki niewielki dowód w Biblii, kiedy powstaje Ewa z żebra Adama, bo pierwsi ludzie byli ulepieni z gliny. Pan Bóg ich ulepił z gliny oboje. Jako równorzędne jednostki. Natomiast Ewa powstała z żebra Adama. I jest takie zdanie, Adam powiedział, i to jest dopiero pierwsza, nie, i to jest dopiero żona moja prawdziwa, czy coś takiego. I to słowo właśnie, i to jest dopiero, to krótkie zdanie pokazuje, że ktoś był wcześniej. Znaczy różne są przykłady Biblii, nie w każdym to tak jest ujęte, ale jest to gdzieś tam wyłapane przez niektórych biblioznawców i że takie zdanie istnieje. Więc może i ta Lilith była, teraz jest postrzegana jako matka demonów, wszystkich aniołów tych demonicznych, że ona zła kobieta była. No, trudno powiedzieć, czy ona była zła, czy po prostu może to była pierwsza feministka i tyle. No, także mamy te dwie teorie, ale jest jeszcze trzecia, którą nikt nie chce, znaczy nikt, no są ludzie zwolennicy tej teorii, tak samo jak tych dwóch poprzednich, że była ewolucja, było stworzenie i Adam i Ewy. I jest trzecia, która właściwie łączy się z jedną i drugą. To jest ewolucja, znaczy teoria, że zostaliśmy stworzeni przez obcą cywilizację. I tu podejrzewam, że połowa z Was, znaczy może nie połowa, ale no jakaś część z Was wyłączy ten filmik, bo stwierdzi, że gadam farmazony, albo mi napisze pod komentarzu, że gadam głupoty. No i może i gadam, bo to wszystko jest teorią. Teoria Kościoła, teoria naukowa, to są wszystko teorie. Teoria wybuchu jest teorią. Teoria fizyki kwantowej jest teorią. Teoria płaskiej Ziemi jest teorią. Teoria geocentryczna jest teorią. Teoria heliocentryczna też jest teorią. Wszystko jest teorią. No i tak, chciałam Wam pokazać na tą teorię stworzenia człowieka przez obcą rasę książkę. Książkę znalazłam i powiem Wam, że ja już jej długo szukałam. Znaczy chciałam ją kupić, ale jakoś tak schodzi, schodzi, schodzi. Mówię, są ważniejsze rzeczy, nie kupię. Ale ona jest w bibliotece przychodni, do której chodzę. I sobie ją pożyczyłam. To jest książka pana Zecharia Sitchina, który bada najstarszą naszą cywilizację, jaka tylko była. To jest cywilizacja miasta Ur, miasta sumeryjskiego na terenach Mezopotamii, dzisiejszy zdaje się Iran albo Irak, gdzieś tam w te okolice.
I Dolina Tygrysu i Eufratu, tam się osiedlili nasi stwórcy, prawdopodobnie nasi stwórcy. I nie tylko, bo wylądowali też w takich miejscach jak Egipt, jak Meksyk, jak Peru i stąd mamy podobne architektury, czyli piramidy i różne bloki skalne bardzo ciasno ułożone, które uważamy, że na dzień dzisiejszy człowiek tego by nie mógł zrobić. Być może byli też na Wyspie Wielkanocnej, bo tam wiecie, te kolosy, które są widoczne, te głowy, one nie są głowami, to są całe posągi, które stoją w ziemi i nie wiadomo skąd oni wzięli na to materiał, jak oni to zrobili, jak oni to przetransportowali, czy wykuli to, a to jest jakiś lity granit, którego nie da się kuć. Tak gdzieś tam słyszałam. Znaczy się da, ale nie takimi metodami, że dłutkiem pokujemy, nie? A co oni tam mieli? Mieli takie jakieś maszyny typu jakieś pod ciśnieniem? Chyba nie sądzę. Dobra, ale wracając do książki. To jest właśnie pan Zacharia Sitchin bada miasto Ur i tabliczki gliniane, które tam znalazł, które dowodzą, że jednak ktoś tam do nas przyleciał dawno temu. Ta teoria Zacharia Sitchina jest bardzo negowana przez towarzystwa naukowe i jest negowana. Książka wygląda tak. To jest Zaginiona Księga Enki, Wspomnienia i proroctwa pozaziemskiego Boga. Jeszcze jej nie przeczytałam. Zaczęłam czytać wstęp. No i tu jest taki fajny cytat. Nie mam okularów, mam nadzieję, że przeczytam bez. Co powiedział książę Enka? Jak to wyglądało? W bibliotece nippuryjskiej odkryto długi tekst cytujący wypowiedź Enki. Kiedy zbliżyłem się do tej ziemi, było na niej pełno wody. Gdy zbliżyłem się do jej zielonych łąk, na mój rozkaz wzniesiono kopce i usypiska. Zbudowałem swój dom w czystym miejscu, nadałem mu właściwą nazwę. Tekst ów opisuje dalej, jak Enka, rozpoczynając misję na ziemi, wyznaczył zadania swojemu zastępcy. No i tutaj właśnie jest to opisane. Jest to opisane w takiej formie powieści, takiej jakby trochę mitologii. No ale wracając do tej ewolucji, co ja kojarzę, co ja czytałam, gdzieś tam usłyszałam, gdzieś tam widziałam na różnych mediach społecznościowych, jak to było. Oni wylądowali. Wylądowali tu z tej planety Nibiru, która miała kłopot z kopułą, ponieważ tą kopułę u nich atmosfery podtrzymywała jakaś technologia związana ze złotem.
I to złoto im się skończyło. I żeby tą kopułę ratować, musieli zdobyć inne zasoby złota z innych planet. I dlatego przybyli na Ziemię, bo tutaj wykryli, że jest to złoto. No i sobie tam zaczęli kopać to złoto. Ale okazało się, że robotnicy, którzy wykopują to złoto, oni byli długowieczni, żyli po 800-900 lat. I to też mamy w Biblii, że ludzie kiedyś żyli po 800 lat. To tak trochę dziwnie nam się kojarzy, ale nasze kody genetyczne były wtedy dłuższe, później się zaczęły skracać. No i <clears throat> zbuntowali się, że oni nie będą robić tutaj, ponieważ źle im się oddycha, szybko się starzeją, bo grawitacja ich sprawiała, że zaczynali się szybciej starzeć. Nie mieli swoich kobiet, czuli się samotni, sfrustrowani i podnieśli bunt. Dlatego też książęta, ta kasta władzy stwierdziła, że stworzy im sobie pracowników, którzy będą pracowali na nich, a będą mocno tutaj z tą ziemią związani. No i tutaj już się rozwijało jakieś życie i były osobniki człekokształtne typu małpy. I postanowili wykorzystać gen tych zwierząt do stworzenia ludzkiego zarodka. Połączyli swoje DNA z DNA zwierząt ziemskich, no powiedzmy tych małp, ewentualnie innych, bo okazuje się, że więcej wspólnego mamy z muszką owocówką niż z małpą, no ale dobra, może tą muszkę też wykorzystali. W każdym razie zaczęli tworzyć hybrydy. O hybrydach też czytamy, są w mitologiach egipskiej, greckiej, widzimy ludzi z głowami zwierząt, ptaków, wilków. To może być pozostałość właśnie tych eksperymentów. I w końcu stworzyli zarodek, który był ludzki. No i był kłopot, kto to urodzi. Zgodziła się na to księżniczka, zdaje się albo żona, albo siostra, jeszcze nie doczytałam, Enki, że zostanie pierwszą matką na ziemi i ona to dziecko urodzi. No i urodziła, Adama urodziła, tego niby stworzonego przez Boga. On miał na imię inaczej, nie pamiętam jak, nie powiem wam, doczytam, to może jeszcze wam streszczę. I też powstała Ewa. I zrobiono dla nich eksperymentalny ogród, w którym były drzewa owocowe, mogli się pożywiać, mogli się rozwijać, byli eksperymentem, więc byli obserwowani, jak się rozwijają.
I drzewo życia, drzewo owocowe z jabłoń, którą w Biblii mamy jako jabłoń, to według tej teorii to było drzewo granatu. A drzewo granatu jest afrodyzjakiem. I jak zaczęli jeść z tego drzewa, to okazało się, że wystąpił u nich popęd seksualny. I zaczęli ze sobą spółkować. I to było przyczyną, że zostali z tego raju wygonieni. No i odeszli stamtąd. W międzyczasie były robione inne eksperymenty i ten człowiek zaczął się rozwijać i zaczął być służącym dla tych właśnie naszych stwórców. Kobiety z tego eksperymentu spodobały się tym robotnikom pozaziemskim, więc zaczęli się z nimi spotykać i zaczęły powstawać też takie hybrydy ludzie cyklopi, bo oni byli bardzo wysocy i stąd mamy teorię ludzi cyklopów, nie jednookich, tylko bardzo wysokich. Takie szkielety są odkrywane w wielu miejscach, bardzo duże, 3-4 razy większe od człowieka. To właśnie jest ta rasa robotników, i ich potomków, którzy po prostu tutaj zamieszkiwali i być może oni byli na tyle silni, że byli w stanie budować te piramidy, te wszystkie budynki. I to nie była jedynie technologia, którą ktoś kiedyś znał, a my niestety o niej zapomnieliśmy. A czemu zapomnieliśmy? Ponieważ spalono Bibliotekę Aleksandryjską. Ona została spalona, zdaje się, między IV a V wiekiem naszej ery, a tam była cała wiedza naszych przodków, cała starożytna wiedza, która po prostu poszła z dymem. Zostały ustne przekazy, parę książek, które gdzieś tam się uchowały w jakichś innych miejscach. Gdzieś taka szczątkowa wiedza się zachowała, ale to już nie jest to, co miała Biblioteka Aleksandryjska. No i tym sposobem, robiąc z siebie kretynkę, głupa, jakiegoś teoretyka teorii spiskowej, opowiedziałam Wam o trzeciej ewolucji, jaką jest stworzenie człowieka przez kosmitów. Ta bogini, która urodziła pierwsze dziecko, jest czczona w Indiach, właśnie tam w okolicach sumeryjskich i nie tylko, jako bogini Isztar. Jest postrzegana jako matka ludzi. W Egipcie jest to Izyda, U nas w religii katolickiej jest to Ewa. Więc to się cały czas, kochani, powiela. To wszystko, co się działo, zaczęło funkcjonować w mitach. Epos o Gilgameszu, który przeżył potop na arce, na łodzi, bo go przestrzeżono, bo bogowie postanowili zniszczyć część ludzkości, bo tej pierwszej nieudanego eksperymentu, więc nastąpił potop. I przeżył to właśnie Noe i parę innych osób. Noe żył bardzo długo, tak jak wiecie, 800 tam parę lat. I on był właśnie kuzynem księcia Enki, dlatego został ostrzeżony, bo on się zbratał z ludźmi i został chyba wygoniony z tego dworu królewskiego, o ile dobrze kojarzę. Ale został ostrzeżony jako członek rodziny królewskiej, że nastąpi potop i że się ma przygotować. To był Gilgamesz, a w naszej Biblii jest jako Noe. Arka Noego. I to wszystko się, kochani, przeplata i logicznie łączy. No naprawdę trzeba mieć szerszy umysł, żeby to pojąć i szukać gdzieś innych teorii spiskowych, innych możliwości powstania człowieka niż ta, którą znamy. Tylko właściwie tak się zastanawiam, po co nam to? Czy to coś zmieni w naszym życiu, że będziemy wiedzieć, że powstaliśmy od kosmitów, czy od Boga, czy w wyniku ewolucji? Podejrzewam, że nic. Może nam gdzieś aspiracja urośnie, że jesteśmy boskimi potomkami z planety Nibiru, ewentualnie z Marsa. Mars podobno Nibiryjczycy kolonizowali również w jakiś tam inny sposób, ale że też był jako chyba stacja przesiadkowa traktowany. Nie wiem, skąd oni właściwie tak dokładnie to Nibiru jest, no ale nieważne. W każdym razie, wszystkie te nasze teorie, jakie by nie były, prawdziwe, nieprawdziwe, dobrze jest je znać, żeby mieć o czym opowiadać w towarzystwie, ale niekoniecznie nimi żyć, bo nic nie wnoszą do naszego życia. Są tylko czymś mglistym, czymś, co nie jest nam potrzebne. My potrzebujemy zarobić, mieć za co kupić jedzenie, jechać na wakacje, wychować dzieci, zbudować dom, a niekoniecznie interesuje nas, co działo się miliony lat temu. <clears throat> Także Róbmy swoje, kochani. Nie zastanawiajmy się za bardzo nad tymi fejkowymi informacjami, niektórymi prawdziwymi. No tak samo, no teraz ta tragedia w Stanach Zjednoczonych, zginęło 60 parę osób w samolocie. A czy to ma wpływ na nasze życie? Nie. No mogłoby mieć wpływ, jeżeli by się przywódca Rosji obraził, bo tam na pokładzie była rosyjska ekipa łyżwiarska i Trump by się zadzierżył, że to nie jego wina, tamten. No i jakby na przykład jakaś taka wojna wybuchła, no to może nas dotyczyć, nie? W tym momencie, bo może też nasi mężczyźni będą musieli iść na jakąś wojnę, powiedzmy. No nie. To odkładamy, to nie, nie, nie. No ale no, wydarzenia globalne mają na nas jakiś tam wpływ, ale nie przeszłość. Przeszłość ma na nas wpływ w momencie, kiedy chcemy utrwalić się swojej tożsamości narodowej, kulturowej, mistycznej, religijnej, rodzinnej. To tak, wtedy możemy szukać korzeni naszych przodków, dowiadywać się, jak to się wszystko stało, jak to było w naszej rodzinie, ale niekoniecznie do 1000 pokoleń wstecz, czy jeszcze więcej, gdzie byliśmy neandertalczykami i raczej to, co się wtedy działo, no, pewnie miało wpływ na późniejsze losy potomstwa i nas, ale to już tak za daleko, nie? Tak niekoniecznie się tym przejmujemy. No i czasem jest fajnie, jak na przykład możemy się pochwalić, że nasz dziadek był burmistrzem na przykład w Krakowie. Nie wiem, czy był burmistrz w Krakowie. Kto tam teraz ten prezydent, że był prezydentem Krakowa, o, na przykład. No to już się jest czym pochwalić, nie? No, mój dziadek był sołtysem. No, to też taka ważna persona na wsi, nie? Jak mój dziadek był sołtysem. I przychodzili tam do niego wszyscy i się prosili, żalili, proponowali różne rzeczy. Także to też takie fajne czasy, nie? Za komuny być sołtysem. No, dobrze, kochani, idę na tą moją terapię. Opowiedziałam Wam o tych teoriach. Przepraszam za tą moją pomyłkę na początku z tymi milionami, miliardami lat, bo trochę miliardy to chyba dinozaury <laughs> bardziej, a człowiek to tak miliony. No, także zrobiłam z siebie albo osobę, która dużo wie, albo w zależności jak kto patrzy, albo osobę, która nic nie wie i jest taka głupiutka i przyjmuje wszystko łyka jak gęś. Ja nie przyjmuję, ja po prostu przyswajam, ale niekoniecznie wpuszczam do siebie. Jednym uchem wpadnie, drugim wypadnie. Tak jak mówiłam, dobrze jest znać kilka wersji, żeby w jakimś towarzystwie mieć pojęcie, o czym ktoś inny mówi i tyle. Wykazać się jakąś światłością, kulturą, znajomością historii. To nam pomaga czuć się lepiej, nie? Także tyle, kochani, z moich dzisiejszych rozkminek. Ciekawe, ile osób to obejrzy, aż jestem taka zaciekawiona. Tytuł będzie pewnie Ewolucja człowieka, więc sam tytuł będzie zachęcał lub odstraszał niektóre osoby. Tyle, skarby moje kochane. Lecę na tą moją terapię. Robię sobie kawki. Gdzie ja mam kluczyki? Gdzieś mam. O, no. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Miłego weekendu.